Cześć, mówi Darek Kraśnicki i w tym wideo poruszę ciekawy temat przejścia prób oceniających funkcję narządu równowagi. No jak wiemy, ich negatywny wynik dyskwalifikuje między innymi z zawodu no, kierowcy, operatora maszyn, no, czy jakiejkolwiek pracy na wysokości. Logiczne, no, bo jeżeli nie możemy zachować równowagi na wysokości, to tylko grozi nam upadkiem, no i jakimś kalectwem, jeżeli nawet nie śmiercią. No ale zaczniemy tradycyjnie od zapytania internauty, które nieco skróciłem, tak aby przejść do sedna sprawy. Mam dwadzieścia trzy lata. Otóż chciałbym podjąć szkolenia na uprawnienia do prowadzenia wózków widłowych, czyli widlaka. I teraz sprawa jest taka, że badanie neurologiczne i okulistyczne nie będzie stanowiło problemu, bo niedawno takie przechodziłem, łącznie z laryngologicznym. I tutaj odwołuję się do ostatniego z badań u laryngologa. Mniej więcej wiem, jak to wygląda. Natomiast chodzi mi konkretnie o test na zachowanie równowagi ciała, gdy zamyka się, gdy zamyka się oczy. Wcześniej to badanie przechodziłem również bez problemu. Natomiast teraz, gdy zaznajamiam się z tematem badań do tych uprawnień, włącznie z filmami zamieszczonymi przez Pana na YouTube, widzę, że takie badanie jest niezbędne. I postanowiłem sobie poćwiczyć. Natomiast zmartwiła mnie tylko jedna kwestia z równowagą ciała i jestem tym faktem załamany. Dawniej było ok, a teraz rozczarowanie. Pierwszą próbę niby zaliczam, gdyż stoję, ale ciało wychyla się raz w prawo, raz w lewo, w odstępach co cztery pięć sekund, może po centymetrze na boku, boki, ale stoję. I teraz ostatnie próby, czyli stanie na jednej nodze, raz na prawej, raz na lewej i tutaj rozczarowanie, ponieważ ustoję zaledwie pięć sześć sekund, a czasem się uda dłużej. No warto by tak ustać z piętnaście sekund. Posiadam ważne badanie psychotechniczne, które odbywałem pod kątem wojska, w Wojskowym Instytucie na zlecenie Sztabu Wojskowego w Łodzi, jako kierowca kategorii C. Miałem badanie neurologiczne, laryngologiczne i okulistyczne, wykonywane również w Łodzi i również wszystko było ok. Niestety nie posiadam dokumentów odnośnie tych badań, jedynie od psychotestów. No i przechodzimy tutaj do zasadniczego pytania, jak w Pana, czyli w mojej ocenie, wygląda moja szansa na przejście badania laryngologicznego.
No cóż, odpowiadając na to pytanie, no przede wszystkim co widzimy? Młody człowiek, kilkakrotnie badany przez różnych lekarzy, w tym między innymi laryngologa. No, można się tutaj cieszyć, że jest Pan jedną z nielicznych osób, która poważnie podchodzi do tych badań. No, często, gęsto, najczęściej w poniedziałki zdarzają mi się przyjścia osób na przysłowiowym kacu, a nawet pod wpływem alkoholu, więc z pewnością takie osoby no, nie są tutaj w stanie zaliczyć tych prób, ale przerażające jest to, że, że równie dobrze mogą przyjść po tym alkoholu czy na tym kacu do pracy i też sobie nie zdają sprawy z roli narządu równowagi. Z opisu nie za bardzo mi dokładnie wygląda, wynika, jak te Pana próby domowym sposobem wyglądały, no ale jak powtarzam, u młodego człowieka, no, który niedawno zaliczył wszelakie wymagane konsultacje dla potrzeb prawa jazdy zawodowego, no nie chorował, nie jest świadomy jakiegoś nagłego pogorszenia stanu zdrowia, no nie wiem, przysłowiowy jakiś uraz głowy, czy, czy, czy coś tam. No, wydaje mi się, że te próby wykonane zgodnie z metodyką lekarską, pod nadzorem lekarza, powinny wyjść prawidłowo. Lekarz w przypadkach wątpliwych zawsze może rozszerzyć zakres o badania dodatkowe, które wskażą bardziej obiektywnie, czy jest ten problem z tym narządem równowagi, czy go, że tak powiem, nie ma. Natomiast tak, żeby do końca rozwiać te wątpliwości odnośnie tych zaburzeń równowagi, mimo wszystko poszedłbym wcześniej na wizytę do laryngologa i po prostu się sprawdził, nawet wyłuszczył mu ten problem, który tutaj otrzymałem poprzez internet. Przynajmniej we Wrocławiu koszt wizyty laryngologicznej jest to około, prywatnej mówię, wizyty laryngologicznej jest to około stu złotych. No i oczywiście, jeżeli byśmy przeszli tą próbę pomyślnie, to poprosiłbym lekarza laryngologa o stosowne zaświadczenie, które ułatwi później lekarzowi medycyny pracy, czy innemu uprawnionemu do badań profilaktycznych w podjęciu właściwych decyzji. No, yy, badany wspomina tutaj o wykonanych konsultacjach neurologicznych i, laryng- i, i okulistycznych, które częściowo w pewnym zakresie, przynajmniej neurologiczna, też są tam elementy badania narządu równowagi, także no jeżeli wyszło dobrze, To też bym się tutaj nie zamartwiał za bardzo tą próbą. No cóż, na sam koniec tego przydługawego wideo zapraszam wszystkich, którzy mimo, że przeszli wcześniej te badania, ale mieli podobne wątpliwości z następnym badaniem, czy mieli podobne jakieś problemy z narządem równowagi i przejściem badania laryngologicznego. Proszę tutaj o komentarz na moim blogu lekarz pracy kropka p l. Tradycyjnie również zapraszam na kanał YouTube Lekarz Medycyny Pracy. Także bye bye, mówił Wasz Darek Kraśnicki z Wrocławia. Koniecznie zostaw komentarz na którymś z blogów.